Bitwa pod Koronowem została zapomniana przez historyków, choć miała decydujący wpływ na wojny polsko-krzyżackie. dziesiątego października tysiąc czterysta dziesiątego roku w swoim marszu na Kujawy wojska zakonu krzyżackiego napotkały opór pod Koronowem, gdzie tej strategicznej lokalizacji broniło około dwa tysiące zbrojnych. Siłami polskimi dowodzili Sędziwój Ostroróg, Piotr Niedźwiecki i Maciej z Łapiszyna. Bitwa prowadzona była zgodnie z honorową zasadą pojedynków, gdy rycerz na polu bitwy stawał naprzeciwko drugiego wojownika. Bój był tak zacięty, że dwukrotnie ogłaszano przerwę. Podczas trzeciego starcia Jan Nanosz z Ostrowiec zdobył krzyżacką flagę, co przesądziło o polskim zwycięstwie pod Koronowem. Tak bitwę pod Koronowem opisywał kronikarz Jan Długosz. Mało w naszym wieku pamiętają tak sławnych bitew pomiędzy chrześcijanami a barbarzyńcami. Rzadkie bywają przykłady takiego męstwa, takiej wytrwałości i wzajemnego ubiegania się o zwycięstwo. A lobo wygrana pod Koronowem była rzeczywiście mniejsza niż pod Grunwaldem, wszelako ze względu na niebezpieczeństwo, wytrwałość i zapał walczących, można ją wyżej kłaść nad Grunwaldzką. Była to ostatnia bitwa średniowiecznej Europy według kodeksu rycerskiego. Znaczenie polityczne zakonu krzyżackiego nigdy później nie zostanie odbudowane.